Telewizja Republika w studio. Witam gości. Jan Piekło, Fundacja Współpracy Polsko-Ukraińskiej Pauci oraz Bartosz Kramek, przewodniczący Rady Fundacji Otwarty Dialog. Witam panów.
Witam.
Przypominam, trwa nasza sonda es em esowa, sonda w kontekście tego, co dzieje się w tej chwili pomiędzy dużym pałacem a małym pałacem. Koabitacja i stosunki międzynarodowe. Nie pierwszy raz się to pojawia w historii trzeciej R P. Ale czy państwa zdaniem Polska powinna zwiększyć swoją rolę w mediacjach pomiędzy Ukrainą a Rosją? Jeżeli uważają państwo, że tak powinno się stać, prosimy o es em es a o treści jeden. Jeżeli uważają państwo, że tak się nie powinno stać, prosimy o es em es a o treści dwa. Numer siedemdziesiąt dwa zero siedemdziesiąt pięć. Za chwilę z gośćmi porozmawiamy o ostatniej wypowiedzi Petro Poroszenki, ale też o najnowszej depeszy, która odnosi się do stosunków polsko-ukraińskich w tej kwestii. Ale najpierw profesor Włodzimierz Marciniak, który odnosi się do wczorajszej wypowiedzi Petro Poroszenki, mówiącym w Berlinie o tym, że nie do końca konieczna jest zmiana formatu normandzkiego, czyli głównego udziału Niemiec, Francji i Rosji w dyskusjach na temat Ukrainy.
Na razie ja bym to rozpatrywał właśnie w takich kategoriach, to znaczy prezydent Duda ujawnił pewien zamiar no, w, w rozmowach z dziennikarzami, tak, publicznie i otrzymał negatywny, negatywny sygnał z trzech stolic, tak, potencjalnie zainteresowanych sprawą. I możemy się zastanawiać, czy to, czy, czy to się dobrze stało, tak, że właśnie rzecz się upubliczniła. I wydaje mi się to, że właśnie i Hollande, i Merkel, i Poroszenko tak jasno powiedzieli, otwarcie, zrzucili, zrzucili maski, tak, i powiedzieli, o co im chodzi, że oni chcą się po prostu na boku dogadać z Putinem, jest chyba, jest chyba dosyć, dość tak powiem, ważną, ważną, ważnym efektem w sytuacji, gdy, zwłaszcza że w sytuacji, gdy wiemy, że i tak toczą się jakieś poufne rozmowy Waszyngtonu z Moskwą i Waszyngtonu z Kijowem i prawdopodobnie na tym szczeblu sprawa faktycznie jest, jest regulowana.
A tymczasem o godzinie szesnastej czterdzieści osiem Polska Agencja Prasowa podaje: wiceszef administracji Poroszenki we wrześniu rozmowy w sprawie możliwości przyłączenia Warszawy do rozmów o uregulowaniu sytuacji w Donbasie. Panowie, jak interpretować ten szum informacyjny? Jan Piekło.
Ja myślę, że to jest właściwie bardzo proste. Format normandzki i związane z tym mińskie dogawory, czyli rozmowy i ustalenia, one wyczerpały w, w tej chwili swoje możliwości.
I właściwie dobrze, że Polska w tym nie uczestniczyła, bo gdyby w tym uczestniczyła, to część winy by była, że tak powiem, na Polskę, że dokładnie.
Niczym w niesławnych dyskusjach przy Majdanie wszyscy zginiecie, Radosław Sikorski?
Dokładnie. No mniej więcej to by było tak, że no, to Polska jest współwinna temu, że nie ma rozwiązania, że jest nadal agresja i że giną ludzie. Więc skoro tam Polski nie było, no to okazuje się, że to dobre. Natomiast to, że jest potrzebny nowy format, o tym mówią eksperci. O tym nawet mówił dla Financial Times ostatnio sam Radosław Sikorski. Co już daje coś do myślenia.
No, Radosław Sikorski w rozdźwięku z b, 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 niemieckim rządem to jest swego rodzaju nowość, ale z jakiego powodu takie właśnie sygnały płyną z Niemiec? No, głos pod tytułem rozszerzenie tego formatu jest możliwe tylko i wyłącznie, jeśli zgodzą się wszystkie strony. No wiadomo, Rosja się nie zgodzi na udział Polski w żadnej formule.
No to też jest prawdopodobnie główna przyczyna, dla której Polska w tych rozmowach nie brała udziału. Już kiedyś ambasador Deszczyca powiedział, że to nie jest spowodowane stanowiskiem Ukrainy, ale to bardziej Rosja tutaj wybiera sobie takich partnerów do tej dyskusji, w których towarzystwie czuje się komfortowo, czy też może bardziej prestiżowo, jeżeli to są Niemcy i Francja, a nie Polska, która wiadomo zawsze będzie maksymalnie proukraińska i antyrosyjska relatywnie, stąd taki, a nie inny układ. Natomiast wydaje mi się, że to, co należy powiedzieć, to to, że te rozmowy mińskie tak naprawdę już od samego początku to budziły bardzo dużo sceptycyzmu i ta sytuacja, z którą mamy do czynienia, że tak naprawdę wojna trwa cały czas, może rzeczywiście w jakiś, w jakiś sposób ta intensywność konfliktu została obniżona, mamy okresowe eskalacje, natomiast to wszystko było do przewidzenia i sam pomysł, żeby prowadzić jakiekolwiek rokowania z Rosją, jakiekolwiek rokowania z tak zwanymi separatystami, co im rzeczywiście daje de facto jakąś legitymizację na arenie międzynarodowej, jest pomysłem, kolokwialnie mówiąc, poronionym. Jeżeli wiemy, że Rosja jest agresorem, to powinniśmy z Rosją rozmawiać z pozycji sankcji, z pozycji tutaj stawiania no, oczywistych warunków pod adresem Rosji, nie pod adresem separatystów, którzy tak naprawdę są od niej całkowicie uzależnieni, a Rosja zawsze może mieć argument, że słuchajcie, my byśmy chcieli, my wykorzystujemy swoje środki nacisku, ale się oni nas nie do końca słuchają.
To czy ktoś wierzy w Europie w ten właśnie sposób tłumaczenia, który przecież obecny jest w rosyjskiej propagandzie od samego początku? No ci separatyści to są rebelianci, my nie mamy z nimi specjalnie nic wspólnego, mówi oficjalnie dyplomacja rosyjska.
No, na pewno są ugrupowania polityczne, które często dostają pieniądze z Moskwy, które podtrzymują narrację Kremla.
Czy inne departamenty rosyjskiej dyplomacji, na przykład, no nie wiem, no narodowe partie w, we Francji, w innych miejscach?
Francji, dokładnie, Grecji. Rzeczywiście, To jest, to się nazywa, zdaje się, useful idiot, czyli pożyteczny idiota. To jest bardzo dobre określenie i ci taką narrację podtrzymują.
No dobrze, ale czy to nie znaczy, że w tej roli pożytecznego idioty występuje no jednak chyba jeden z najlepiej, jedno z najlepiej poinformowanych państw, przynajmniej w Europie, no bo, bo trudno Berlin uznać za stolicę, która nie wie, co się dzieje w Rosji. Tradycyjnie Niemcy o Rosji wiedzą bardzo dużo, a przecież to też w jakiś sposób wynika z tonu wypowiedzi Berlina.
Czy ja myślę, że jeżeli chodzi o stanowisko, przepraszam, że w... może pan dokończy.
Ja chciałem tylko tutaj przypomnieć jedną rzecz. Chciałem przypomnieć szczyt w Bukareszcie NATO dwa tysiące ósmy, kiedy dwa kraje, które dzisiaj prowadzą negocjacje w formacie normandzkim z Rosją, zadecydowały o tym, że Gruzja i Ukraina nie dostały planu członkowskiego NATO. I dlatego Rosja wybrała właśnie te dwie stolice do prowadzenia negocjacji w sprawie przyszłości Ukrainy. Myślę, że to jest dość prosty mechanizm.
To samo pytanie związane z...
Znaczy, stanowisko Berlina mi się wydaje jest trudno to ująć jakby tak, tak krótko moim zdaniem. Rzeczywiście były też słynne wypowiedzi, kiedy Merkel powiedziała, że Putin stracił kontakt z rzeczywistością, jednak Niemcy tą politykę sankcji też podtrzymują, która jakieś rezultaty przynosi i pomimo tego, że początkowo zwłaszcza ten niemiecki wielki biznes, tak jak Siemens na przykład, tak, który miał też swoje potężne interesy w Rosji, czy, czy, czy koncerny zbrojeniowe były, były przeciwko takiej polityce, no to jednak Niemcy no, są za rozmowami w formacie normandzkim, natomiast z drugiej strony jakieś ruchy w dobrym kierunku, czyli polityka sankcji i też presja na takie kraje jak Grecja powiedzmy, czy, czy, czy Węgry, czy kraje z południa Europy jak Włochy chociażby, tak, które są jeszcze no, bardziej powiedzmy indyferentne tak, w stosunku do tej sytuacji, a wskutek tego prorosyjskie, jest prowadzona. No niemniej jednak dla nas to jest cały czas zbyt mało, to jest niewystarczająco i to jest ten problem. Mi się wydaje, że tak naprawdę Niemcy i Francja, im chodzi o zachowanie status quo. Dla nich problem ukraiński jest problemem stosunkowo mało znaczącym. Może tak naprawdę im wcale nie zależy, żeby w tych negocjacjach brać udział. Na tym etapie już się pewnie jest trudno wycofać bez utraty twarzy, a są problemy dużo bardziej palące, jak kryzys imigracyjny, jak kryzys związany z Grecją i tak naprawdę ten konflikt najchętniej przez te państwa zostałby zamrożony, żeby to było gdzieś daleko, żeby to nie sprawiało problemów, a my byśmy się zajęli tym, co jest dla nas istotne.
Ale co to znaczy zamrozić ten konflikt z punktu widzenia i z perspektywy Berlina czy Paryża? Krym zostaje tam, gdzie został, po to, żeby brat szefa sztabu francuskiej armii mógł tam spokojnie budować sobie akwaparki czy jakieś inne rzeczy. Czy to oznacza, że Donbas ma zostać w takim nieokreślonym statusie w tej chwili jak Naddniestrze na kolejnych dwadzieścia pięć lat, po to, żeby nie wracać do tematu związanego z Ukrainą w NATO, bo przecież nie ma załatwionych kwestii terytorialnych. O co tu chodzi? Co to znaczy zamrozić ten konflikt?
Po pierwsze, ten konflikt można zamrozić wyłącznie wtedy, kiedy się Ukraina na to zgodzi. Ukraina chyba nie jest zainteresowana zamrożeniem tego konfliktu, ponieważ może na tym bardzo wiele stracić. Mianowicie przede wszystkim stracić finansowo, ponieważ jak pamiętamy, Transnistria, Naddniestrze, który jest właśnie takim zamrożonym konfliktem, jest częścią Mołdawii i Mołdawia ma płacić za gaz, który używa Naddniestrze. Więc tutaj jest taki problem natury, natury ekonomicznej. Natomiast no, zamrożenie konfliktu w tej chwili nie leży w interesie Ukrainy. I nie sądzę, żeby leżało również w interesie Unii Europejskiej w tej chwili. Chciałem tutaj znowu się powołać na wypowiedź ministra Radosława Sikorskiego i Financial Times, gdzie padają słowa o tym, że właściwie należałoby pomyśleć o rozwiązaniu globalnym. To nie chodzi o to, żeby rozwiązać problem wojny na Ukrainie, ale żeby rozwiązać problem wszystkich zamrożonych konfliktów, które Rosja stworzyła i wreszcie coś z tym zrobić, bo dopiero wtedy będziemy mieli jakiś spokój.
No ale to jest bardzo długa lista. To jest Osetia, to jest Armenia, Górny Karabach, to
Tak? Górski Karabach,
Naddniestrze.
jest Naddniestrze, o którym mówiliśmy, to jest w tej chwili Krym, to jest w tej chwili Donbas, a to oznacza, że i Ługańska, to oznacza, że w tej chwili pojawiają się koncepcje dotyczące jakiejś globalnej konferencji, która powie Władimirowi Putinowi stop.
Donbas i Ługańsk.
No chyba nie ma klimatu na świecie w tej chwili, żeby to zrobić. Skoro Siergiej Ławrow wczoraj mówi, że widzi, że Stany Zjednoczone dojrzewają do unormowania stosunków.
No, ja mam nadzieję, że to się zmieni, kiedy będzie nowa administracja prezydencka po wyborach w Stanach Zjednoczonych i wydaje się, że gdyby taka wola polityczna była, no to stosunkowo jest to proste, że bardziej jastrzębio nastawiona republikańska administracja prezydencka w Stanach Zjednoczonych jest w stanie być może drogą kilku telefonów, być może drogą dyslokowania odpowiednich sił wojskowych, czy, czy na Morze Czarne, czy do krajów bałtyckich, czy do krajów jak Polska i Rumunia w Europie Środkowej, wywrzeć, no, pokazać po prostu, gdzie jest ta granica i wywrzeć taki efekt na, na Putinie, postawić jakiegoś rodzaju ultimatum, że on będzie zmuszony inaczej do tej sytuacji podejść.
Bartosz Kramek.
I, I ja wierzę w to, że będziemy rozmawiać niedługo z kim innym, a nie z Putinem.
Wierzy pan w to?
I wierzę w to, że Rosja straci swój status kolonialny i przestanie być imperium. I wtedy jako...
Wierzy pan rozpad Rosji, o czym w naszym studio profesor Chodakiewicz z niekłamaną radością i ledwie ukrywaną mówił jakiś czas temu?
Jestem o tym głęboko przekonany. Jestem o tym głęboko przekonany, ponieważ Rosja jest jedynym neokolonialnym, właściwie kolonialnym państwem, które istnieje na kontynencie europejskim. Przypomnijmy sobie, że wszystkie po kolei kolonialne imperia upadały, traciły kolonie.
No ale Commonwealth istnieje, choć nie jest dziś jednym organizmem państwowym.
I to nie jest prężne.
No ale wpływowy, tak to nazwijmy. Czy wspólnota państw niepodległych i strefa jej wpływów potoczy się, czy, czy też się rozpadnie? Pan podziela optymizm, Bartoszu?
Ja, ja podzielam ten pogląd i chyba już Wiktor Suworow też się w tym kontekście wypowiadał i nawet Witalij Portnikow chyba swego czasu, że obecnie te, te procesy, które nawet może nie uruchomiła, ale przyspieszyła wojna na Ukrainie, którą Rosja wywołała, to zmierzają do tego, żebyśmy mieli do czynienia z trzecią falą dezintegracji na obszarze poradzieckim. Pierwsza, pierwsza fala dezintegracji to było wtedy, kiedy odłączyły się państwa satelickie, prawda? Odzyskały jakby pełnię suwerenności jak, jak Polska, doszło do zjednoczenia Niemiec i tak dalej. Druga fala to jest rozpad Związku Radzieckiego, prawda? A trzecia fala to jest rozpad samej Rosji, która nie jest wcale jednorodna pod żadnym względem i są takie rejony jak Tatarstan na przykład, które no, nie są zwolennikami tego, co się obecnie w Rosji dzieje i tylko czekają na okazję, na możliwość, żeby się wybić na niezależność. Oczywiście Kaukaz jest kolejnym takim regionem.
No to panowie, dwa w takim razie pytania, wracając trochę w stronę naszej granicy już z tych stepów dalekich. Najpierw zanim dotrzemy tu nad Wisłę, to zatrzymajmy się jeszcze na Ukrainie. Na ile w kwestii tej wojny istnieje w tej chwili polityczna różnica pomiędzy obozem Petro Poroszenki a Arsenija Jaceniuka?
To jest ciekawe pytanie i właściwie jeden z tych panów, konkretnie Petro Poroszenko, jest uważany za człowieka bardziej koncyliacyjnego, takiego, który by chciał osiągnąć jakieś porozumienie z Rosją, który myśli, jak przystało na rasowego biznesmena, w, w kategoriach strat i, i w kategoriach tego, żeby próbować jednak znaleźć rozwiązanie pokojowe. Natomiast Arsenij Jaceniuk myśli nie może bardziej konfrontacyjnie, ale dostrzega zagrożenie w troszkę inny sposób niż Petro Poroszenko. Mam wrażenie, że podzielili się rolami po prostu. I myślę, że to jest właściwie gdzieś dobre dla, dla Ukrainy.
Dobry polityk i zły polityk, wersja gry.
Bardziej bym powiedział, że polityka zagraniczna jest, czy, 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 czy też kwestie dotyczące wszystkich struktur siłowych, prawda, są domeną prezydenta Poroszenki, a Jaceniuk się koncentruje na kwestiach gospodarczych, na reformach ekonomicznych i myślę, że to jest, to jest ten podział.
Panowie, no to jak w takim razie jeszcze na chwilę tam pozostając wygląda kwestia i powoli wracamy no już w naszą stronę przestrzeni nie tylko politycznej, ale również informacyjnej. Ostatnio furorę w internecie robi informacja dystrybuowana przez człowieka, który nie ukrywa, że dużą część czasu w czasie ostatniej wojny spędził po separatystycznej stronie tego konfliktu i relacjonował konflikt z punktu widzenia Rosji i on w sieciach społecznościowych promuje takie informacje z komentarzem: nastroje antypolskie pojawiają się na Ukrainie i się radykalizują. Na ile to jest element właśnie propagandowej wojny i tego rodzaju działanie względem Polski, a na ile to jest jakiś realny opis rzeczywistości? Jan Piekło.
No, niewątpliwie Rosja jest zainteresowana tym, żeby Polacy i Ukraińcy się różnili, różnili tak bardzo, żeby nie mogli ze sobą współpracować. To jest coś, co było ćwiczone przez carat, to jest coś, co było ćwiczone w czasie wojny światowej drugiej, kiedy doszło do tragicznej rzezi wołyńskiej. I to jest ćwiczone w P R L-u, gdzie mówiono o bandach U P A i nie o żołnierzach niepodległości ukraińskich, którzy chcieli po prostu walczyć o wolną ojczyznę swoją. I to dzieje się również dzisiaj, gdzie próbuje się zdetonować historię do tego stopnia, żebyśmy nie byli w stanie ze sobą współpracować i rozmawiać.
No i co? I umieszczamy zdjęcie ładnej Ukrainki, wymyślamy albo nie wymyślamy jakiś cytat i dystrybuujemy to przez sieci społecznościowe za pośrednictwem zaprzyjaźnionych dziennikarzy znajomych jeszcze z frontu?
No tutaj nie ma przypadków, tak? Ja bym temu panu nie, nie robił tutaj jakby zbytnio reklamy, natomiast tutaj się...
Ale chodzi o zjawisko, bo to zjawisko pojawiło się choćby we wczorajszej rozmowie u nas w studio Telewizji Republika. Paweł Kukiz powoływał się dokładnie na te same słowa, które znajdują się w tym przekazie propagandowym, więc to trafia do różnych ważnych uszu w Polsce i rezonuje.
Tak, ale Paweł Kukiz też jest blisko związany z księdzem Isakowiczem Zaleskim, który też jest znany z tego, że no, zbytniego sentymentu, ładnie mówiąc, do, do Ukrainy i Ukraińców nie żywi i sytuację na Ukrainie postrzega tylko i wyłącznie przez pryzmat e, tragedii wołyńskiej, przez pryzmat masakr, tak, na ludności polskiej w tym, w tym okresie, e, w okresie jakby wojennym, a nie, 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 nie sytuacji obecnej, więc jakby Kukiz to jest troszeczkę inna bajka. No niemniej jednak jedny, jedny, jednym słowem podsumowując, no stare metody, rosyjska propaganda, tak jak pan powiedział, tutaj jakby trzeba się całkowicie zgodzić, natomiast jaki jest link do rzeczywistości? Niewielki, tak jakby z własnego doświadczenia, z doświadczenia kolegów, koleżanek z, z okresów bytności na Ukrainie mogę powiedzieć, że nie tylko nie ma jakiegokolwiek negatywnego sentymentu, stosunku do, do Polaków, natomiast jest bardzo duży podziw, jest życzliwość, jest też wdzięczność za, za tą pomoc, jaką może nie polskie państwo, ale polskie społeczeństwo udzielało jeszcze, na, jeszcze w czasie Majdanu i potem już kiedy, kiedy rozpoczęła się operacja antyterrorystyczna i to jest to, co, co widzimy na Ukrainie i to cały czas jest żywe i o to powinniśmy dbać, żeby te relacje tak nam się układały.
Panowie, to ostatnie pytanie odnoszące się trochę do tej kwestii. Wspomniał pan o tym, że choćby ksiądz Isakowicz-Zaleski w, no, w jednoznaczny i jednostronny sposób interpretuje wydarzenia związane z rzezią wołyńską. Co trzeba zrobić i jak Polska powinna prowadzić relacje i Ukraina z drugiej strony, żeby z jednej strony oddać pamięć historyczną dotyczącą wymordowania setek tysięcy Polaków na Ukrainie, a jednocześnie no, nie spowodować, żeby ta sytuacja stała się narzędziem w rękach rosyjskiej propagandy.
Należy właściwie zrobić to, co już zostało zrobione, stworzyć wspólną komisję. Dwa Instytuty Pamięci Narodowej, polski i ukraiński, będą w tej kwestii współpracować. W tej chwili Ukraina uzyskała otwarty dostęp do archiwów, które do tej pory nie były znane. Tam zdaje się są jakieś bardzo interesujące dokumenty właśnie w kwestii wołyńskiej, w kwestii tego, o czym niewiele osób w Polsce wie, że Armia Krajowa i U P A miały taki okres współpracy ze sobą. Współpracy wymierzonej w interesy dwóch okupantów, Sowietom i faszystom niemieckim, dokładnie.
Przeciwko Sowietom, przeciwko Niemcom.
I to jest wątek, który jest mało popularny w Polsce i niewiele osób chce w tej kwestii zabierać głos. Myślę, że jeszcze jest wiele przed nami w tej kwestii i że powinniśmy się skoncentrować na tym, żeby historycy się zajęli tym tematem, a my, żebyśmy, żebyśmy nie pozwolili w tej chwili Rosji dokonać tego, co chce.
Bartosz Kramek jeszcze w tej sprawie.
Ja się zgadzam, przy czym kwestia jest jakby też rozłożenie akcentów i właściwego momentu, jakby powaga wyzwań, teraźniejszości i te zagrożenia, które niesie przyszłość, są, są tak duże, że o historii powinniśmy rozmawiać, natomiast skoncentrować się zdecydowanie powinniśmy na tym, żeby Ukraina wyszła z tego konfliktu zwycięsko, żeby obroniła swoją integralność terytorialną, suwerenność i żeby Rosja nie stanowiła zagrożenia już nie tylko dla Ukrainy, ale też dla innych państw regionu.
Kto wie, ale jeśli ziszczą się plany, które, albo idee, które snujemy co jakiś czas w studio Telewizji Republika, jak choćby rozpad Rosji, o którym tutaj mówiliśmy, to może ta kwestia będzie jeszcze inaczej widziana. Dziękuję panom uprzejmie za to spotkanie.
Dziękuję.
Jan Piekło, Fundacja Współpracy Polsko-Ukraińskiej Pauci oraz Bartosz Kramek, przewodniczący Rady Fundacji Otwarty Dialog.
Dziękuję.
Dziękuję panom bardzo. Przypominam, że trwa sonda es em esowa. Czy Polska powinna zwiększyć swoją rolę w mediacjach pomiędzy Ukrainą a Rosją? Jeżeli uważają państwo, że tak, powinniśmy się w to włączyć i siłą rzeczy osłabiać Federację Rosyjską, prosimy o es em es o treści jeden. Jeżeli uważają państwo, że nie, nie powinniśmy się włączać w te sprawy i dbać przede wszystkim o własny interes i nie prowokować Rosji, prosimy o es em es a o treści dwa, numer siedemdziesiąt dwa zero siedemdziesiąt pięć. Jesteśmy ciekawi państwa zdania. Telewizja Republika, zostańcie z nami.